Tak jest, drodzy widzowie, w końcu udało mi się zdobyć tego boksa. Siemandero, drodzy widzowie, Thanatos z tej strony i witam was wszystkich bardzo serdecznie, tradycyjnie na kanale EatMyDust, gdzie dziś kontynuujemy naszą serię z openingu kart Pokemon i bardzo się cieszę, ponieważ nastał ten fantastyczny moment, kiedy mam możliwość położenia swoich łap na tym specjalnym boksie Unown V i Lugia V z setu Crown Zenith, a poziom mojej ekscytacji jest dlatego taki wysoki, ponieważ on swojego czasu był w ogóle niedostępny w Polsce, można go było tylko sprowadzić z zagranicy, a dziś będę miał tą przyjemność, żeby zaprezentować wam go tutaj na dzisiejszym odcinku. I z tego co wiem, jest tutaj 5 boosterów, to jeszcze dorzucimy blister taki, który tam gdzieś leży u mnie na suficie z setu Crown Zenith, żeby wszystko się zgadzało. Naprawdę jestem zajarany, że przyjdzie nam dziś otworzyć tego boksa, bo dawno nic nie otwierałem na kanale i skoro wszystko zostało już powiedziane, to myślę, że możemy przejść do rozpieczętowania tego pudełka. A tutaj mamy ten dodatkowy blister, bo stwierdziłem, że 5 boosterów to trochę mało, więc czemu by tego nie zwiększyć, więc myślę, że możemy zaczynać. No dobra, to zacznijmy standardowo od prezentacji tego, co było w boksie, czyli mamy naszą Lugię V, jednego z moich ulubionych Pokemonów, tak jak mówiłem wcześniej, i tutaj również mamy wersję Jumbo, czyli tej dużej naszej karty. Fajnie to wygląda i w zestawie był jeszcze taki Unown V, ale chyba są dwie rzeczy, które bardziej mi się podobają, a mianowicie ta moneta, która jest przeze mnie już zafoliowana. Jak widzicie, prezentuje ona Lugię w takim błękitnym kolorze i ta fantastyczna przypinka, którą również, no łap kamera fokus, zaraz schowam sobie do foliki. Tutaj mamy 3 boostery z tego blistera. Kodzik z blistera jest dla Was, drodzy widzowie, a tutaj mamy 5 z tego pudła i postaramy się ten materiał zrobić bez cięć, więc myślę, że możemy zaczynać. A ja, drodzy widzowie, na wstępie chciałem podziękować wszystkim osobom wspierającym kanał, subskrybującym. Jesteście naprawdę fantastyczni. Wiem, że niektórzy przychodzą tutaj tylko dla kontentu gamingowego, zwłaszcza że ostatnio ciśniemy bardzo mocno w ekipie z chłopakami, a rozdaję dzisiaj wszystkie kody dla Was, drodzy widzowie. Ciśniemy w tego First Descendanta. O, i mamy marker bez zgadywania energii. Ale od czasu do czasu postaram się jeszcze tutaj otwierać dla Was jakieś karty Pokemon. Mamy Dusclopsa, ponieważ no niestety te najnowsze sety tak średnio mi pasują i no nie mam co otwierać, a też z kolei te starsze sety są mega turbo drogie. I sprawdźmy, czy blister nasz czymś obdaruje. No mamy Tapu Lele w holo. Dlaczego moja kamera złapała laga? Nie mam zielonego pojęcia. Tapu Lele w holo i chyba go nie miałem, bo miałem same rewersy. Możliwe to? Zaraz sprawdzę. Miało być bez cięcia, tu pierwsze cięcie, bo się zapomniałem, no ale dobra, jedziemy z kolejnym boosterkiem.
Możecie dać znać, drodzy widzowie, co wy sądzicie a propos tych nowych setów. Mówię, no ja jakoś nie jestem ich wielkim fanem, no ale cóż, każdy lubi to, co lubi. Ja bardziej chyba zastanawiam się, czy nie wyzbierać jeszcze sobie właśnie starszych setów. Kodzik dla was, drodzy widzowie, tak jak powiedziałem, wszystko dzisiaj rozdaję wam. Cyk. I lecimy 4 do przodu i do góry nogami trzymam karty. Ognista energia, nope. I mamy Crushing Hammera. Nie wiem, jakoś dzisiaj ta kamera też mi fokusu nie chce złapać, co jest grane. Dziwne kolory na tym ekranie. <laughs> Emolga, Yanma, Pawniard, mamy Kricketota, mamy Pokemon Catchera na Holo Reversie i ostatnią kartą jest Perrserker w wersji non-holo. No i musiałem zrobić kolejne cięcie, bo nie wiedzieć, czemu kamera mi zaczęła coś wariować. No nie wiem, dzisiaj jakiś odcinek z problemami i czyżby YouTube mi mówił, nie nagrywaj Pokemonów, nic mnie nie powstrzyma, wolololo, mnie nawet nie powstrzyma. <laughs> Kodzik dla was, drodzy widzowie, 4 energii, nie 4 energie, tylko 4 karty do przodu. Elektryczna energia, pum, mamy to i let's go. Vacuum, o, teraz chyba jest lepiej, co? Z jakością, tak mi się wydaje chyba. Wolololo, dobrze zrobiliśmy, Shinx. Pancham i zobaczmy, czy ostatnia paczka z blistera coś nam da. Mamy Volcaniona na Holo Reversie i ostatnią kartą jest, no niestety Gumshoos w wersji non-holo, czyli te paczki z blisterów absolutnie nic nam nie dały, ale nie zniechęcamy się, bo przed nami creme de la creme, czyli paczki z naszej Lugi i Unknowna V Box Special Collection, coś tam, bla bla bla. Dobra, lecimy. Kodzik dla was. Teraz są najważniejsze tutaj dropy, bo jak ten box nic nie da, to się zdenerwuję. Energia psychiczna. Ten blister to był taki na rozgrzeweczkę. Mamy Krokoroka, Luxio, Hisui Friends, Helioptile, Pancham. Widziałem na YouTubie, bo już pozwoliłem sobie obejrzeć niektóre openingi tego boksa i widziałem, że naprawdę one oddawały. I właśnie, moi drodzy, zaczynamy od pierwszego dropu, czyli Lunatona. Ja nie wiem, czy go mam, możliwe, że go nie mam, ale jest to naprawdę prześliczna karta. Mieni się niesamowicie. Jest to Gallery numer 11, ale chyba go nie mam, tak mi się wydaje. No będę musiał sprawdzić w albumie, bo też dawno tam nie zaglądałem. I ostatnią kartą jest Nessa w wersji holo. Ale dobrze, moi drodzy, mamy pierwszy dropik. Ja sobie te karty promo przesunę. Na razie nie będę tego foliował, zrobię to sobie po odcinku, tak żeby tutaj nie musieć robić niezbędnych cięć. Kodzik dla was, drodzy widzowie, znowu pyk. Odrzucamy 4 karty do przodu. No naprawdę z Crown Zenith najbardziej chyba zależy mi na dropie tego Mewtwo w V-Star. To jest chyba, tak mi się wydaje, który bije się tam z Charizardem, bo jak zapewne śledziliście wcześniej openingi, to wiecie, że wszystkie 4 złote karty już udało mi się wytropić. I sprawdźmy, czy jeszcze coś nas dzisiaj tutaj czeka. Mamy Agrona w wersji Holo Reverse i ostatnią kartą w tej paczce jest niestety Scizor w wersji non-holo.
Ajajaj, dobra, ale jest jeden dropik, jest jeden dropik. Mogłoby czymś sypnąć jeszcze takim solidnym, naprawdę solidnym. Ostatnio jeden z widzów w komentarzu powiedział, że z chęcią by zobaczył w ogóle moją całą kolekcję i tak mnie kusi, żeby nagrać wam to. Ale zobaczymy, czy mi się uda, bo ostatnio doba ma za mało godzin. Psychiczna energia. Elektryczna niestety nie udało się zgadnąć. Zobaczymy. Nie obiecuję, bo ostatnio dużo obiecuję, a niewiele robię, bo po prostu nie mieszczę się w godzinach. Chatot, Yanma. Mamy Dunsparce'a, Dunsparce, bo chyba tak się nazywa ten Pokemon, tak się to czyta. Ja tą kartę na pewno już posiadam, trochę centering zniesiony do lewej strony, ale zobaczcie, jak te boksy oddają. Ja się bardzo cieszę, że kupiłem tego więcej, bo jeszcze myślę, że taki jeden opening sobie zrobimy za jakiś czas. I piękny taki dropik. Zobaczmy, czy to jest ostatnia karta. Tak, ostatnia, ponieważ mamy Hoppę w wersji holo. Dobra. Na trzy paczki mamy dwa dropy, jeszcze dwie paczuchy przed nami. Na razie te Galar Galery. Naprawdę jestem ciekawy, czy mam tego Lunatona, bo nie wiem. Jakbym go nie miał, to by było super, bo jest to zawsze uzupełnienie kolekcji. Zwłaszcza, że chyba z Crown Zenith i z setu 151 jestem najbliżej uzupełnienia całego Master Setu. I walcząca energia. Teraz ogień mi sypnęło, dobra. I odkrywamy, patrzymy, co tam jest. Lunatone w wersji zwykłej, Grubin. <laughs> Mamy Wolololo, który jest poprzedzony, znaczy nie poprzedzony, jest, on poprzedza Panchama w wersji Holo Reverse. I mamy Volcaronę w wersji non-holo. Ajajaj, czyżby to był moment na Last Pack Magic? No te boksy trochę kosztują, więc tak dwie karty to trochę słabo. Jeszcze moglibyśmy coś dostać z tego pudełka. Nie obraziłbym się. Ostatni kodzik dla was, drodzy widzowie. Pyk. Cztery karty do przodu. Niech będzie energia wodna. Znowu elektryczna, ale nas obdarowało tymi prądami. Rare Candy, Bisharp, Oddish, Seal. Dzisiaj się nie ociągamy, jedziemy z tymi boksami. Uwaga, czy teraz coś będzie? Jeszcze nie teraz. Mamy Mr. Mima w wersji Holo Reverse i ostatnią kartą na tym openingu jest Dragalge Non-Holo. I tak, moi drodzy, nie myliłem się, nie posiadałem tego Lunatona i w moim albumie wleci on tutaj w ten slot. No naprawdę jestem coraz bliżej wyzbierania tego Master Setu, więc tym bardziej jestem zajarany. A tutaj są te cztery złote karty. No kiedyś może wam to zaprezentuję. Dajcie znać, czy byście chcieli zobaczyć coś takiego. I to by było na tyle, drodzy widzowie. Mam nadzieję, że pomimo małych dropów to jednak podobał wam się ten odcinek. Dajcie znać w komentarzu, a ja z tego miejsca żegnam się z wami standardowo, życząc wam miłego dnia bądź wieczoru i do zobaczenia w następnych materiałach. Trzymajcie się ciepło i yo!